Mary, pięćdziesięcioletnia kobieta, była w ciąży. Ale nie ze swoim własnym dzieckiem, lecz z dzieckiem swojego syna Jacka i jego żony, Sara. Para od dawna marzyła o potomstwie, jednak Sara nie mogła zajść w ciążę z powodu operacji macicy, którą przeszła w wieku siedemnastu lat. Zdesperowana, by im pomóc, Mary złożyła niezwykłą propozycję. Została ich surogatką. Po kilku dniach namysłu Jack i Sara z wdzięcznością przyjęli ofertę. Mary przeszła transfer zarodka i codziennie otrzymywała zastrzyki wspomagające ciążę. Przez dziewięć miesięcy wszystko przebiegało bez komplikacji. Badania wykazywały, że dziecko rozwija się prawidłowo, a Mary czuła się dobrze. Jednak w dniu porodu wszystko się zmieniło. W szpitalu zespół medyczny dokonał niespodziewanego odkrycia podczas porodu. To, co zobaczyli, wprawiło ich w osłupienie, a sprawą natychmiast zainteresowały się media na całym świecie. Był to przypadek tak rzadki, że odnotowano jedynie kilka podobnych na całym globie. Odpowiedz Mary dwa, aby poznać dalszy ciąg tej niezwykłej historii.